Na pustyni jest bardzo ciepło. Słońce mocno przygrzewa, więc chce się pić, ale nigdzie nie ma wody. Ludzie szukają jej, bo są bardzo spragnieni. Jedni płaczą, inni niemiło zwracają się do Mojżesza. Mojżesz chce im pomóc, ale sam nie potrafi nic zrobić. Prosi więc Boga, żeby dał ludziom wody. Wtedy Bóg kazał Mojżeszowi uderzyć laską w skałę, a kiedy to zrobił, ze skały wytrysnęła czysta, zimna woda. Teraz wszyscy mogą się napić wody, bo mają więcej niż się spodziewali. Bóg znowu zatroszczył się o nich i dał im to, czego potrzebowali. Dlaczego ludzie byli spragnieni? Kogo Mojżesz prosi o pomoc? Co Bóg rozkazuje Mojżeszowi? Czy Mojżesz był posłuszny Bogu? Do zobaczenia w kolejnej Biblii dla najmłodszych.